A więc witam Was na kanale moim i mojego kuzyna.
Wiktora!
Tak, i właśnie w dzisiejszym odcinku planujemy zrobić tutaj taki większy peron. Mamy, jak Wiktor pokazuje, dużo i to dużo dodatkowych torów do Piko.
Srebra, ze srebra.
Tak. I to taka podróba, ale pasuje i są bardzo fajne.
Super.
I tu właśnie mamy naszą makietę, którą robiliśmy na odcinkach. I właśnie w dzisiejszym odcinku chcemy dorobić peron. I zapraszam do oglądania.
I będziemy to wszystko budować tą koparą, tą koparą.
No raczej nie wiem.
<laughs> Ale postaramy się dorobić ten przejazd.
No a... Tak.
Przez
Przejazd kolejowy, bo taki zrobiłem i postanowiłem się gdzieś go dołożyć.
Tak, nie wiem jeszcze gdzie, ale mam nadzieję, że nam się gdzieś go uda w fajne miejsce dołożyć. No, piękne te tory, gdyby się przyjrzeć.
No. Tak.
I wam powiem, co ja lubię najbardziej w naszych filmach. Przebitki. Ja najbardziej lubię przebitki.
No tak. Tak, a więc bez przedłużenia zapraszam do oglądania chyba. Bez przedłużenia. Zapraszam do oglądania.
Cześć. Nie.
I jeszcze widzowie mam do pokazania wam takie zwrotnice, trzy, które były w tej kupie, co Wiktor właśnie układa tam, coś z nimi robi. I właśnie ja tutaj mam jeszcze trzy ładne zwrotnice. Ładne zwrotnice są takie, no na których czasami brakuje prądu dla kolejki, ale są bardzo ładne, takie trzy zwrotnice. A więc bez przedłużania widzimy się, gdy już chyba wszystko ułożymy. Zapraszam do oglądania.
Otóż tak się prezentuje to, co już skończyliśmy. Jeśli tutaj kamerzysta Alan może podejść tutaj z bliska, tutaj dorobiliśmy te dwa tory, tutaj zwrotnicę i tutaj jeszcze jeden tor. Planujemy jeszcze dorobić gdzieś tu przejazd i tutaj przejazd, no bo tutaj idealnie nam dróżka jest.
I widzowie, i tu jest gwarantowane, że będzie przejazd tutaj. Przejazd dokładnie w tym miejscu. Tam, jak widzicie, tam będzie przejazd.
I chciałbyśmy jedną rzecz zrobić, tutaj połączyć to, ale wtedy będzie się łączyć plus z plusem i no, i Alan wam opowie może, jakie będą tego konsekwencje prawdopodobnie.
Tak. Albo minus z minusem. Tak, bo się mi dwa razy w życiu się tak zdarzyło, że się plusy z plusem albo minusy z minusem połączyły i po prostu się robiło zwarcie. Wtedy na zasilaczu migało i po prostu mogła się nawet kolejka spalić albo zasilacz, a więc nie róbcie tego, no tak.
Pod żadnym pozorem.
Nie róbcie, że właśnie plusy z plusem, a minusy z minusem się łączyły w kolejce Piko, bo wtedy może spalić sobie zasilacz.
A w ogóle nigdzie, przy żadnych elektronikach.
No, w kolejce to tylko zabronione. To jest, babcia nie wiedziałem.
Ale nie tylko w kolejce, nie tylko. We wszystkich rzeczach.
No, bo właśnie zwarcie może spalić.
No, dlatego was ostrzegamy przy okazji. A my chyba z kartonu spróbujemy zrobić te przejazdy i może, jeśli nam się uda, to może jakieś przebiteczki będą.
Tak. Tak. No, przebitki zrobimy jak zawsze, bo mam nadzieję, że wam się te filmy podobają, bo no...
No i o jednej rzeczy zapomnieliście pewnie, ja nam też. Łapeczkę w górę i dzwoneczek.
Tak. Tak.
Bardzo dziękujemy.
I jeszcze dopowiem to, że właśnie zdjęcie niżej, bo tam jest czerwony przycisk subskrybuj. Kliknijcie na niego, żeby on był szary i jeszcze dajcie dzwoneczek. Dzwoneczek, bo to nie możecie zapomnieć. Subskrybujcie ten kanał, bo tutaj będzie dużo o tej kolejce. Już postaramy się jakieś vlogi robić. A więc zapraszam do oglądania i za chwilę będą przejazdy. A więc widzowie, no jesteśmy po rozłożeniu już i tu właśnie mamy tą całą trasę i tu właśnie dodaliśmy pierwszy przejazd kolejowy z kartonu taki zrobiony. Może tego jeszcze sobie zaraz przebitkę z poradnik zrobię. To teraz szybko i jeszcze będą przebitki. Tutaj mam taki domek, którego też zwaloryzowałem. Taki ładny, nie wiem czy będzie widać, po światło bardziej może. Zwaloryzowany taki żebruny, wiecie. Tutaj mój kuzyn Wiktor dał koparkę.
<laughs>
Tak, jeszcze na początku Wiktor dał Grześka.
Tak, coś jego musi
<laughs> Tak, i tu jeszcze komin zwaloryzowany. I tak to wygląda. To jest drugi przejazd. A więc teraz zapraszam na poradnik do przejazdu. Okej, a więc i teraz jesteśmy u mnie przy biurku. I teraz wam pokażę, jak łatwo zrobić przejazd kolejowy. Tutaj wystarczy 3 cm sobie zaznaczacie. Tutaj 3 cm zaznaczacie. Potem długość to może być 5 cm. I tak tutaj cyk. Okej, skoro mamy, to teraz bierzemy coś ostrego, może no nożyczkami, ale ja mam nożyk. Możemy nożykiem sobie wyciąć, łatwo. Tylko tutaj mi się rozjeżdża. Przecinamy. Okej, i teraz to musimy urwać i mamy takie coś. I tu właśnie jest obok mnie Wiktor, powiedz coś. Chłopie.
Halo, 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 halo.
Siema. Siema. I my tam z góry kręcimy, my teraz jesteśmy piętro niżej. No, a więc tak, teraz tniemy pasek gdzieś tak długości, ten miał 5, nawet 10 cm długość. 10 cm, to gdzie ja dałem długopis?
Widzowie, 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 chcę wam coś powiedzieć.
My nie kręciliśmy, my teraz nie jesteśmy na samym dole, ani teraz jesteśmy cały czas na górze. A wcześniej też nagrywaliśmy na górze, tylko że na strychu.
Tak. Wyżej. Na antresoli, bo właśnie i to strych tylko antresola. Taka antresola, bo my cały czas jesteśmy w moim pokoju, bo mam, można powiedzieć, piętrowy pokój i teraz jesteśmy piętro niżej. No, jak będziecie chcieli, to będę mógł wam pokazać. Ale widzowie zdecydują.
Ale widzowie ci nie mogą zdecydować, bo są komentarze.
A tak, kurde, szkoda. A więc gdy będziemy mieli 1000 subskrypcji, wtedy odblokują się playlisty i wtedy będzie można. A więc gdy wytniemy takie paski z takie, wtedy to gdy mamy takie, to musimy wyciąć taki jeszcze jeden. No tak na oko wycinam, bo to będzie to taka ozdoba tylko. I jeszcze do zmontowania przyda się kawałek plasteliny. A mamy takie trzy paseczki. Taki jedno wycinam z jakiegoś papieru, z jakiegoś śmiecia, bo to tak jakie można modele zrobić. Mamy takie trzy paski. I jeszcze taki jeden. I jeszcze trzeba trochę plasteliny. No i to tyle. Zapraszam do oglądania.
Jeszcze zamalować trzeba.
No można, można, nie trzeba, ale zapraszam do oglądania. Okej, widzowie, to jesteśmy u góry, teraz wyżej piętro. Teraz, to właśnie tutaj tak powinno się wstawić do tego to jest za krótkie, bo robię na oko. Zmianowo zdajemy tak, pod spód. Teraz po dwóch bokach dajemy plastelinę.
Plastelina.
Tylko żeby się nie łączyły z torami, bo oczywiście nie możemy zepsuć torów plasteliną i ukleić.
A muszę wam dać, widzowie, wyzwanie. Jeśli nie zostawicie dzwonka, dopóki musicie zostawić dzwonek, dopóki Alan nie skończył tego przejazdu pięknego.
Tak, tak.
Musicie zostawić dzwoneczka.
Możecie, bo nie może zmuszać widzów.
No dobra.
No.
Ale bardzo was proszę, jak dobijemy 100 tysięcy, będziecie pisać komentarze, a czas się zaczyna.
Nie będą pisać komentarzy, tylko muszą wejść na playlisty. Okej, skoro mamy coś takiego, to musimy tak przykleić tutaj, żeby był podjazd. Potem drugie, daj Wiktor. Potem tak. I teraz do środka tutaj tak. I teraz gotowy przejazd.
I to na środku niczym się nie przykleja. Żadną plasteliną.
Tak, tak, nie przyklejajcie tego.
Jest luzem, luzem.
Tak, nie przyklejajcie tego i potem jeżdżą pociągi. Teraz wam pokażę przebitkę z tego.
Żegnamy was w tym odcinku. Nie zapomnijcie o subie i łapeczce.
Tak. I jeszcze ja coś.
No.
I jeszcze ja coś, jeszcze z całej budowy tam zostało tyle torów aż.
Tyle.
Tego jest dużo. Tutaj zasilacz jeszcze przynieśliśmy. No i to tyle w dzisiejszym odcinku.
Trzymajcie się i cześć.
Trzymajcie się, cześć! Grzesiek też was żegna, cześć! Siema, siema, to jeszcze ja, Alan, to jest montażu naszego wideo, to jest skończyliśmy na tym Grześku. Siema, teraz Wiktor, powiesz coś?
No ja jestem, teraz montujemy sobie. Postanowiliśmy nagrać ten klip, żeby zobaczyć, jak my montujemy. Montujemy to, a może przedstawi Alan osobiście aplikację.
DaVinci Resolve, link w opisie. Może być...
Dobra, ale nie wiem, czy nam się uda link.
Dobra, da się. No już udało mi się, a więc link w opisie do tej stronki. Pierwsza linia w opisie. Wbijajcie.
A stronki mają link?
Tak.
No muszą mieć.
Tak, a więc pierwsza linia w opisie, link do tej stronki. Trzymajcie się, to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć!